Dzień dobry z Krakowa. Sponsorem dzisiejszego spaceru będzie, uwaga, uwaga, orzech. Zapraszam dziś na spacer z nieznajomym chińskim mędrcem, który dawno, dawno temu wpadł na pomysł pewnego przysłowia, które nie daje mi spokoju od kilku dni. Chodzi za mną i chodzi. Postanowiłam więc wziąć je ze sobą na dzisiejszy spacer. Ostrzegam uczciwie, że dziś nasz wywód rozbije się na dwie części i podrepczemy jednocześnie po dwóch wykluczających się w jakiś sposób ścieżkach. To znaczy rozdwoimy się. Na jednej nodze będziemy skakać po drodze optymistycznej, usłanej różami, a na drugiej nodze pokuśtykamy po drodze usłanej cierniami. Jak widać, obie ścieżki są idealnie komplementarne, nie ma bowiem róży bez kolców. Hmm, dobry początek, prawda? Czy już Państwa zainteresowałam? <laughs> Możemy zaczynać? Uwaga! Raz, dwa, trzy. Oddajmy głos nieznanemu azjatyckiemu mędrcowi. Los daje orzechy tylko tym, którzy mają zęby. Najpierw zapraszam na drogę usłaną różami. Orzech to symbol trudnego wyzwania, cierpienia, zadania, które stawia przed nami los. Zadanie to może złamać człowieka słabego, z kolei silnego hartuje. Zęby w tej interpretacji to oczywiście siła psychiczna, duchowa odporność, niezłomny charakter. Los nie rzuca najtwardszych orzechów nieprzygotowanym, słabym, chwiejnym. Rzuca je tym, którzy mają zęby, bo właśnie ci wiedzą, jak dostać się pod twardą skorupkę. To echo maksymy. Bóg wysyła na najtrudniejsze bitwy swoich najsilniejszych żołnierzy. Kierując się tą logiką, możemy założyć, że cierpienie, przeszkody, trudności to nie kara, ale forma szacunku. Tu los nie nagradza tych, którym się należy, ale wystawia na próbę tych, którzy potrafią się zmierzyć z wiatrem, który wieje im w oczy. Inni dostają miękkie owoce, często bez wartości, łatwe do, prze- do przełknięcia. Ci z zębami natomiast dostają orzechy, trudne do zgryzienia, ale bogate w treść, witaminy i tak dalej.
No i przede wszystkim nie każdy ciężar należy interpretować jako zło. Czasem to zadanie, wezwanie do działania, droga do dojrzałości czy początek przemian. Dostajesz orzech, bo czas wreszcie go rozbić i stać się kimś innym. Nie możesz pozostać w fazie niemowlęctwa i wciąż jeść przetartą marchewkę, banany i rozgotowany ryż. O nie, nie. Los nie rzuca orzechami przypadkiem. Rzuca nimi tam, gdzie ma nadzieję znaleźć zęby. Bo tylko silni mogą daru wyzwania, mogą z daru wyzwania wydobyć sens, siłę, głębię, rozłupać orzech i wyruszyć w dalszą drogę. To interpretacja heroiczna, w jakiś sposób pocieszająca człowieka w cierpieniu i mobilizująca jego siły wewnętrzne. Powtórzmy. Los daje orzechy tylko tym, którzy mają zęby. Teraz wskakujemy na drugą drogę. Uwaga, hop! Orzech możemy interpretować jako dar losu, łut szczęścia, coś wspaniałego. Trafia on często do tego, kto nie ma jak, jak go rozłupać. I to jest właśnie tragikomizm ludzkiego życia. Bo ci, którzy zębów nie mają, nie poradzą sobie z orzechem. Przysłowie to wyraża bezsilność człowieka, który czuje, że życie go omija, nawet jeśli jest gotów, nawet jeśli jest uczciwy, czy jest otwarty. Może to być te, też wyraz goryczy ludzi, którzy czują się niewysłuchani przez los, jakby cały ich wysiłek nie miał znaczenia, bo nie mają zębów. W tej interpretacji ciekawy jest symbol zębów. Mogą one oznaczać zdolność do wykorzystywania nadarzających się okazji, narzędzia intelektualne, status społeczny, edukację, dostęp do zasobów. Los nagradza tych, którzy i tak już mają wszystko, silnych, uprzywilejowanych. Kto nie ma zębów, czyli nie ma narzędzi, nie skorzysta z daru, nawet jeśli mu on przypadnie w udziale. Nie ma zębów, więc nie rozgryzie orzecha. Nie ma młotka, więc orzecha nie rozbije. Nie ma dziadka do orzechów, więc może się tylko milcząco przyglądać i marzyć o niedostępnym orzechu.
Los rozdaje nie według potrzeby, lecz według własnych reguł lub ich braku. Orzech bez zębów to dar tragiczny. Można podziwiać jego piękny kształt, twardość i tak dalej, ale do środka nie mamy szans się dostać. Ale życie nie kończy się na jednym orzechu. Można znaleźć inny, albo zamiast orzecha zjeść jabłko, albo truskawki, albo można znaleźć kogoś, kto ma do dyspozycji młotek albo kamień. Albo <laughs> w obliczu szybkiego rozwoju stomatologii i ortodoncji można zafundować sobie implanty. <laughs> Choć to dość kosztowna droga do zjedzenia orzecha. Jeszcze raz, los daje orzechy tylko tym, którzy mają zęby. Kończę swój spacer z nieznajomym mędrcem ze wschodu. Rozjechały się te nasze rozważania w różnych kierunkach. Rozbiegły się różnymi ścieżkami, dróżkami i trajektoriami. Teraz krótkie podsumowanie. Sama rozbiję orzechy swoich argumentów kamieniami kontrargumentów. Może los nikomu niczego nie daje. Może po prostu niektórzy potrafią zauważyć orzechy i sięgnąć po nie, a inni nie. Może to nie tak, że los daje orzechy silnym. Może to orzechy, czyli wyzwania, przeciwności, wpływają na kształt i siłę naszych zębów. Ktoś dostaje coś trudnego, jakieś wyzwanie i dopiero wtedy uczy się gryźć. A więc, jeśli weźmiemy pod uwagę ten aspekt, to los nie premiuje silnych, on ich po prostu tworzy. Do widzenia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnym spacerze. Postaram się następnym razem o jakiś spójny, jednoznaczny cytat, żebyśmy nie musieli skakać na jednej nodze między interpretacjami. Choć właściwie taki trudny orzech do zgryzienia daje duże pole do popisu interpretacyjnego.